Jakbyście chcieli sobie doładować coinsy, to możecie to zrobić w bardzo łatwy sposób na FIFA14gold.pl. Płacić można szybkim przelewem lub SMS-em. Dostawa coinsów jest bardzo szybka. Siemanko, z tej strony Sil, witam was w kolejnym otwieraniu paczek z FIFA 14. Wreszcie są totsy od wczoraj wieczora. I ja dzisiaj będę otwierać 7 paczek i zobaczymy, czy przyniesie mi się tutaj jakieś szczęście, czy dostanę jakiegoś totsa. Tutaj głównie myślę o Martinezie. Myślę tak, dany Rooneya bardzo chciałbym dostać, jeszcze ewentualnie De Rossiego, Cahilla i DH. Na ławce rezerwowych jeszcze fajny może być Azpilicueta, Matic, ewentualnie Volland. I chyba to z tych takich najfajniejszych toców na razie to by było na tyle. I zobaczymy, czy uda mi się jakiegoś totsa w tym odcinku trafić. Będziemy otwierać sobie te paczuszki złote specjalne po 15k. To specjalnie zrobione właśnie na totsy, które zaraz wam przeczytam, co one zawierają sobie. Już tak, tutaj przechodzimy do paczek. Tak więc to jest duża złota paczka premium, dwa razy więcej kart niż w złotej paczce premium. Jedna dodatkowa karta rzadka, zawiera 22 karty zawodników i karty jednorazowe. Co najmniej 20 zł, w tym 7 rzadkich. Już wczoraj otworzyłem dwie takie paczki. No i dzisiaj otworzymy sobie 7. Z tą jedną nie wiem, jak to będzie, czy ją otworzę jakoś dodatkowo, czy nie, zobaczymy. W każdym razie mamy jeszcze na to praktycznie 6 dni, więc zobaczymy, czy będę otwierać te paczki jeszcze 8 czy 7, tak. Dobra, więc od razu zaczynamy, zobaczymy, jakie szczęście nam EA przyniesie dzisiaj, czy coś dobrego trafimy. Więc od razu tutaj patrzcie na mój bilans konta, tak 481 tysięcy. Przeznaczę teraz 100k na otwieranie tych paczek, zobaczymy, czy coś się trafi. Więc 15 monet, tak, startujemy. Boom. Proszę jej, dajcie mi kogoś dobrego. Nie wiem, toc jakiegoś nawet najtańszego, byleby był po prostu toc jakiś. Zobaczymy, tutaj zaraz pula zostanie zwolniona. Czy ta paczka przyniesie nam szczęście? Czy uda nam się trafić jakiegoś totsa? I Rogerio Ceni. I tylko jeden świecący. Emerson tutaj jakiś jest. No, kontrakty to się przyda. Ligi też nie za specjalne. No to wszystko do klubu. Więc teraz druga paczka, nosepack. Zobaczymy, czy się uda. Odwracam się, nie patrzę. Zobaczymy, czy kogoś trafię.
I wy już chyba widzicie kartę, jeszcze jej nie widzę. Dobra, pula została zwolniona. Wracam się i... Downing. I nawet jeden srebrny kontrakty, Boże. Jeszcze dwie powtórki. Dobra, wszystko do klubu idzie. Na razie nie ma nic fajnego. Tak więc trzecia paczka przed nami. Czym teraz ją mogę otworzyć? Co? Może kluczami. Keypack, tak. Dobra. Przewinę teraz. Może się uda. Może się uda. Dobra, pomiń. Boruc, Luizao, Z, Sanchez, Milo, Jurado. Kolejna paczka otwieramy normalnie. Lecimy od razu. Tak samo przewijamy za. Gra 3, 2, 1 i... Giovinco, Lukas! Lukas może coś być wart. On w sumie jest dość dobry. Starkę nie za bardzo. Reszta, zobaczmy tutaj, oho, mamy dobra z Herb Realu, on też może coś pójść. LS na LM. Jakoś tak średnio. Dobra, wszystko do klubu leci. Jeszcze 3. Tak, lecimy. Jej. Nie bądźcie takim gównem, no dajcie coś dobrego wreszcie. Szczęście do paczek niech się odwróci. I co? Abiati. Kontrakty tak samo, to i leczenie. PO nad... O, ale mamy 2000 końców, to się przyda na pewno.
Animalistic with your instincts. Walk around confident that your shit stinks. Leave your mark on them.
Zobaczymy, może te dwie ostatnie będą dla nas szczęśliwe.
And you can't be bothered with shit so butter, but they selling you margarine. Don't buy it. Keep trying. Save your strength for what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate. Caribbean dreams are unseen, but I digress into the present tense. We all hesitant. Ain't one of us heaven sent.
Dembaba.
Emotions build up, so you better vent.
Mojżesz, no Mojżesz, o, przyniósł nam coś dobrego.
Stick out like sore thumbs in that leather vest. But even in that thing, you are not an animal.
Rudy Murzyn, zawsze spoko.
Even in Hamden on the avenue.
Kondycja, ok.
Fanny pack looking like a kangaroo.
Liga dość średnia, ale za to, o, strony są fajne.
Whatever you need to keep up that mandible.
Więc może bym sobie jakoś nawet potem ustawił. Dobra, na razie wszystko do klubu, tak. Do klubu wszystko. Tutaj to na Quixel. I lecimy z ostatnią paczką w tym odcinku. Więc robimy znowu mouse pack.
Ups and downs, but the peaks and valleys. I reach my palace and it's in the alley. No cage, more like a jungle.
Otwieramy paczkę nosem.
Thoughts run free, but my ego's humble.
Zobaczymy, może ostatnia paczka będzie szczęśliwa dla nas.
I wish everyone still could hope for the things they dreamed and could leave that dope for. But I'm a realist and I'm revealing the things that cut me.
Ade.
So fuck these feelings. Come on, cut the It's time to cast again. Blast off, oxygen.
Ale jest McGeady.
Time continuing. My mind
Dwaliszwili, McGeady, 5 gwiazdek sztuczek z Evertonu, on może coś chodzi. To sobie potem zobaczymy. I tutaj ogólnie tak, Francja, Liga, Liga druga, nie wiem jak jest dwa po francusku. No niestety nikogo nie trafiliśmy na razie, właśnie. Liczę na szczęście, żeby trafić. Może jeszcze w tym tygodniu zrobię jakieś otwieranie paczek, trafię któregoś z nich, a jak nie, no to za tydzień liczymy na lepsze otwieranie paczek. Najlepsze totsy, tak? Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Link do FIFA 14 gold.pl macie pod filmem w opisie. Polecam kupno u nich coinsów, najszybsze i najbardziej zaufane coinsy na rynku. Jeśli się podobało, łapkę w górę, no i piszcie komentarze, kogo wy trafiliście, może będziecie mieć większe szczęście, może mieliście większe szczęście niż ja, piszcie, czy otwieraliście paczki. Dziękuję wam za oglądanie, no i na razie, cześć, trzymajcie się.